Dzień dobry, Mateusz Skulski, zapraszam na Środowy Obserwator. Ciało czterdziestotrzylatka wyłowiono ze Słupi. Niewykluczone, że jest to mężczyzna poszukiwany od ubiegłego tygodnia. Według relacji mężczyzna wpadł do rzeki i nie wypłynął. Wszystko wskazuje na to, że jego śmierć była nieszczęśliwym wypadkiem. Na ciele zmarłego nie stwierdzono żadnych obrażeń. Okoliczności zdarzenia bada słupska policja. Zmieniamy temat. Szykuje się rewolucja w słupskim szpitalu. Pacjenci będą kompleksowo przygotowani do planowanych zabiegów. Jako pierwszy rehabilitację wprowadza oddział chirurgii ogólnej i onkologicznej dla pacjentów bariatrycznych.
Prehabilitacja to cały zespół działań, które mają przygotować pacjenta do leczenia operacyjnego. Prehabilitacja łączy w sobie elementy edukacji, przygotowania fizycznego, psychologicznego oraz dietetycznego. Jej założeniem jest rozpoczęcie procesu leczniczego już na pierwszej wizycie w poradni chirurgicznej. Jako pierwszy w słupskiej placówce wprowadzi ją oddział chirurgii ogólnej i onkologicznej.
Polega ona na odpowiednim przygotowaniu pacjenta, usystematyzowaniu tego przygotowania, tak żeby pacjent dokładnie wiedział, jakie warunki musi spełnić przed operacją, jak do tej operacji się dobrze przygotować, w takim celu, żeby uniknąć powikłań, skrócić swój okres pobytu w szpitalu.
Najnowsze trendy w medycynie wskazują na to, że prehabilitacja coraz bardziej będzie rozwijała się w polskich szpitalach. Dlatego słupski szpital chce w przyszłości wprowadzić ją jako standard do głównych procedur operacyjnych w całej placówce. Celem promocji i szerokiego udostępnienia informacji o prehabilitacji lekarze z Ośrodka Koordynowanej Opieki Bariatrycznej Słupskiego Szpitala przygotowali specjalny poradnik, w którym przedstawiony jest program prehabilitacji. Poradnik dostępny jest za darmo w wersji papierowej w poradniach przygotowujących chorych do leczenia bariatrycznego oraz w wersji online na stronie w w w kropka szpital słupsk kropka p l prehabilitacja.
W Słupsku rozpoczął się Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu. Na mieszkańców czekają wyzwania, zadania i nagrody.
Do niedzieli każdy chętny może ściągnąć na swój smartfon aplikację Endomondo i w ten sposób zbierać kilometry, idąc do pracy, na zakupy czy na spacer. Kto do niedzieli przejdzie najdłuższy dystans, może liczyć na nagrody.
Uruchamiamy aplikację, którą często pewnie osoby, które uprawiają sporty, dobrze znają. Za pomocą takiej apki będzie można przyłączyć się do wyzwania w chodzeniu na piechotę. Im więcej kilometrów, tym większa szansa na wygranie wartościowej nagrody, bo nagroda o wartości tysiąc pięćset złotych może to być rower bądź inny sprzęt sportowy. I w ciągu czterech dni do dwudziestego września osoby, które będą miały największy dystans za sobą, będą zdobędą tę nagrodę.
Główne wydarzenia w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu zaplanowano na niedzielę. O godzinie dziesiątej przy Parku Wodnym odsłonięty zostanie mural. Potem rozpocznie się gra miejska. Do wygrania jest voucher na rower. Na zakończenie akcji w przyszły wtorek dwudziestego drugiego września każdy będzie mógł za darmo pojechać komunikacją miejską.
Słupscy policjanci zatrzymali troje młodych ludzi zamieszanych w proceder wyłudzania telefonów komórkowych. Dwoje z nich to pracownicy salonu telefonii komórkowej. Na swoim koncie mają dwadzieścia siedem przestępstw na łączną kwotę kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Mózgiem szajki był dwudziestosześciolatek, który do procederu wciągnął dwoje młodych pracowników salonu telefonii komórkowej. Mężczyzna kierował do sklepu osoby, które do zawarcia umów przedstawiały fałszywe zaświadczenie o zatrudnieniu. Rekompensatą dla dwudziestodziewięcioletniej pracownicy i jej dwudziestoośmioletniego kolegi było otrzymywanie pieniędzy za skuteczne zawarcie umowy. Dopuścili się łącznie dwudziestu siedmiu tego typu transakcji. W ten sposób wyłudzili sprzęt warty kilkadziesiąt tysięcy złotych. Zatrzymane osoby usłyszały już zarzuty. dwudziestosześciolatek został aresztowany decyzją sądu. Wobec pracowników sklepu zastosowano dozór policyjny, zakaz opuszczenia kraju, zakaz kontaktowania się ze sobą i poręczenie majątkowe. Grozi im kara do ośmiu lat więzienia. Odpowiedzialności nie unikną też osoby, które pośredniczyły w procederze. Obecnie policjanci ustalają, jaki był ich udział w oszustwach i sprawdzają, czy dopuścili się innych przestępstw. Przedwojenny napis reklamowy odsłonięto na rogu ulic Wolności i Kopernika w Słupsku. Odkrycia dokonano podczas wyburzania kamienicy. Wszystko wskazuje na to, że to reklama niemieckiej firmy transportowej, która funkcjonowała w Słupsku do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Napis jest oczywiście w języku niemieckim. Odkrycie jest bardzo ciekawe, bo do czasów nam współczesnych takich napisów zachowało się zaledwie kilka. Kamienica, na której znajduje się napis, jest pod ochroną konserwatorską. Służby konserwatorskie chcą, aby napis na ścianie budynku został zachowany. Koszykarze Czarnych Słupsk wygrali turniej o Puchar Prezydenta Miasta Słupska. Dla zawodników był to sprawdzian przed rozpoczynającymi się w przyszły weekend rozgrywkami ligowymi. W turnieju obok gospodarzy zagrały jeszcze drużyny D K Pelplin, Politechnika Gdańsk i Żak Koszalin. W meczu otwarcia D K pokonała Politechnikę i awansowała do finału. W drugim meczu Czarni zmierzyli się z Żakiem. Podopieczni Mantasa Cesnauskisa pewnie wygrali z drugoligowcami z Koszalina dziewięćdziesiąt cztery do pięćdziesięciu ośmiu. Najskuteczniejszymi zawodnikami słupskiej drużyny byli Damian Pieloch, który zdobył dwadzieścia jeden punktów, i Hubert Pabian, który zdobył czternaście punktów. Drugiego dnia turnieju Czarni w finale zagrali z drużyną D K Pelplin. Słupska drużyna ponownie pokazała dobrą formę i po wyrównanym meczu pokonała rywali dziewięćdziesiąt jeden do osiemdziesięciu i tym samym wygrała turniej. Natomiast w meczu o trzecie miejsce Politechnika Gdańsk pokonała drużynę Żaka Koszalin. Rozgrywki pierwszej ligi rozpoczną się w przyszły weekend. S T K Czarni Słupsk zagrają wówczas na wyjeździe z ekipą Miasto Szkła Krosno.
To nie był zwykły spływ ani spływ na byle czym, a wyjątkowo pożyteczna akcja. Usteccy nurkowie i kajakarze kolejny raz spływając w dół Słupi posprzątali rzekę. W akcję oprócz wodniaków zaangażowani byli także piechurzy. Każdy miał ten sam cel. Płynąc lub idąc brzegiem w dół rzeki na kilkukilometrowym odcinku należało sprzątać śmieci. Płetwonurkowie i kajakarze wyciągali je z wody, a maszerujący sprzątali brzeg. Łącznie udało im się zebrać ponad półtora tony śmieci. To już druga edycja ekospływu. Niestety podobną ilość śmieci wydobyto także rok temu. Impreza ma na celu edukację ekologiczną, promowanie aktywnego wypoczynku i integrację. Udało się ją przygotować dzięki wsparciu z budżetu obywatelskiego. Organizatorem przedsięwzięcia było Stowarzyszenie Alfa Team. Impreza początkowo miała odbyć się w maju, jednak z uwagi na pandemię została przeniesiona. W najbliższy piątek po raz dwudziesty siódmy odbędzie się Sprzątanie świata. Władze Słupska zachęcają do uprzątnięcia miasta. Tegoroczne wydarzenie odbędzie się pod hasłem Plastik rezygnuję, redukuję, segreguję. W ratuszu można już odbierać rękawice i worki. Sprzątać mogą zarówno przedstawiciele firm i instytucji, jak i osoby prywatne.
Zachęcamy wszystkie podmioty zorganizowane, ale także osoby zorganizowane od tak, spontanicznie, koleżeńsko czy sąsiedzko, do skorzystania z naszej oferty i do wybrania miejsca, które chcieliby posprzątać. Między czternastego a siedemnastego września zgłaszać się mogą te osoby czy przedstawiciele do referatu gospodarki odpadami komunalnymi, to jest pokój dwieście siedem, i tam wskazują opiekuna grupy, ilość osób biorących udział w tej kampanii, termin sprzątania i miejsce, po to, żebyśmy potem mogli specjalistycznymi służbami już te zebrane odpady komunalne odebrać.
Ty mi zrobisz zakupy, a ja komuś innemu wyprowadzę psa, a jeszcze inna osoba wykona usługi krawieckie. Tak w skrócie można opisać nowy projekt usteckich seniorów. Uniwersytet Trzeciego Wieku Żyj Kolorowo startuje z Bankiem Czasu.
Bank Czasu to nowy pomysł usteckich seniorów. Polega na bezpłatnej wymianie usług i umiejętności pomiędzy określoną grupą osób. Umożliwia dzielenie się z innymi osobami swoimi umiejętnościami oraz czasem wolnym. Działa on w ten sposób, iż godzina dowolnej pracy na rzecz członka Banku Czasu równa się godzinie każdej innej pracy, na przykład godzina prac domowych jest tyle samo warta, co godzina korepetycji lub godzina zakupów.
Jest to wzajemne świadczenie usług. Bezpłatne oczywiście. <laughs> Polega to na tym, że ja tobie wykonam jakąś usługę, ty komuś innemu, ten ktoś następny tobie. Na przykład wyprowadzę psa, <clears throat> ktoś przyjdzie, umyje mi okna, ten, komu, kto myje okna, otrzyma usługę na przykład naprawy w łazience zlewu czy umywalki.
Koordynatorem projektu jest Marta Schroeder, która będzie prowadzić bazę oferowanej pomocy. Może to być na przykład sprzątanie, wyprowadzanie psa, drobne naprawy krawieckie czy zrobienie zakupów. Każdy uczestnik może poświęcić swój czas, a w zamian za to otrzymać pomoc w tym, czego akurat potrzebuje.
Proszę dzwonić, pisać, wchodzić na stronę internetową. Będziemy o wszystkim pisać i Państwa informować.
Nabór do udziału w projekcie Przestrzeń na Plus kompleksowe usługi społeczne dla mieszkańców obszaru rewitalizacji E, czyli mieszkańców ulic Grunwaldzkiej, Rybackiej, Legionów i Zielonej w Ustce, jest wciąż otwarty. Seniorzy i osoby z niepełnosprawnościami mogą się zgłosić do udziału w projekcie w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej pod numerami telefonów pięćdziesiąt dziewięć osiemset piętnaście czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć osiemset piętnaście czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt sześć.
I tą kolorową informacją kończymy dzisiejsze wydanie Obserwatora. Na jutrzejsze zapraszam w imieniu Małgorzaty Maciejuk. Nasze wiadomości mogą Państwo oglądać również na naszej stronie internetowej i kanale YouTube. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.